Dobry wieczór. Bardzo serdecznie witamy wszystkich Państwa zgromadzonych tą dość późną porą przed telewizorami. Zapraszamy na czekające nas dzisiaj spotkanie. O niezapomnianą, mam nadzieję, atmosferę zadbają Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Obie drużyny powinny sprostać dziś wymaganiom najwybredniejszych kibiców i dostarczyć prawdziwych emocji. Zespół Wild Cards gra dziś przeciwko Dragons.
Tak, przed nami kolejne spotkanie z piłką nożną w atrakcyjnym wydaniu, więc czego chcieć więcej? Zapraszamy do świata wielkich piłkarskich emocji.
No i zobaczymy, czy stworzą sobie dzisiaj jeszcze podobne sytuacje.
Drużyna przeciwna na pewno będzie od tej pory bardziej czujna.
No, nie do końca ten wślizg mu wyszedł. Sędzia chyba sięgnie tu po żółtą kartkę. Początek meczu, a już żółty kartonik. Można powiedzieć, że zawodnik naważył problemów całej drużynie.
Wyobrażam sobie wściekłość trenera, stawia na takiego delikwenta, a on mu się odwdzięcza takim faulem w pierwszych minutach. Zupełnie jakby chłodną głowę zostawił w szatni.
Aj, byłem niemal pewny, że to wpadnie. Ale po tym strzale głową piłka przelatuje tuż obok słupka.
Szkoda, bo to było naprawdę niezłe uderzenie. Ze stanowiska komentatorskiego wydawało się w pierwszej chwili, że mamy gola. Cóż, może następnym razem.
Semenyo ma piłkę. Słaba centra, bramkarz bez trudu chwyta. Teraz Gejoro. Ronaldo. Mam nadzieję, że szczwany lis Richarlison zaraz rozhuśta nam trochę ten mecz.
W ostatnim spotkaniu zdobył 4 gole, a co pokaże nam dziś? Cóż, możliwości ma takie, że żaden wyczyn mnie nie zdziwi.
Warto się czasem postarać, przycisnąć przeciwnika i w nagrodę zdobyć piłkę. Skuteczna interwencja, piłka wybita.
Wayne Rooney.
A reminder, the food stands will be open after the game if you'd like to get yourself some post-match snacks.
Może coś być z tego podania. No i po ataku, dobra interwencja. Oho, teraz jest niezła okazja do kontry. To może być szansa. Będzie groźnie, jeśli obrońcy nie wrócą. Niesamowita okazja! Piłka w siatce! Mamy pierwsze trafienie w tym spotkaniu!
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Tak to się robi. Nie zastanawia się dwa razy, wykorzystuje niewielki dystans do bramki i decyduje się na strzał.
Goal for the Dragons, number 9, Richarlison.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Busi. Drużyna Wildcards ma teraz sporo miejsca. Świetnie to zrobiła. Będzie out. Gejoro. Przy piłce Cristiano Ronaldo. Świetna teraz gra we własnym polu karnym. Dość niefrasobliwie przerwana ta akcja. Myślę, że sędzia jest tego samego zdania i zaraz zobaczymy żółtą kartkę. Żółta kartka. Sędzia tu nie może chyba postąpić inaczej.
Tak, całkowicie zgadzam się z tą decyzją.
Piłka szybuje w pole karne. Najprościej teraz jak się da, byle dalej. Dragons oddają piłkę. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Richarlison. Mogą teraz skontrować, mają dobre opcje. Kontratak spalił jednak na panewce. Piłka do Richarlisona. To może być czerwona kartka. Jak sędzia zinterpretuje ten desperacki faul?
Sędzia w takiej sytuacji nie ma innego wyboru. Musi sięgnąć po czerwoną kartkę. To była naprawdę klarowna sytuacja do zdobycia bramki.
Tak, bez dwóch zdań, nie mogło tu być innej decyzji.
Cristiano Ronaldo.
Zmiana. Jak teraz wkomponuje się do drużyny na boisku? To mogła być bramka. Ale świetnie obroniony ten strzał z wolnego. Klasa. Nie będzie centry. Krótkie rozegranie. Zrywają się do kontry. Jaki wybiorą wariant? Z piłką teraz De Jong. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. I strzela! Tak, świetnie teraz bramkarz. Jest więc decyzja. Do regulaminowego czasu gry zostaną doliczone jeszcze przynajmniej 2 minuty. Okazja teraz! I mamy gola, proszę Państwa! To jego drugie trafienie w tym spotkaniu. Ależ nam się rozstrzelał!
Widzimy świetną centrę, która otworzyła drogę do bramki. A i samo uderzenie głową warte kilku powtórek. Naprawdę ładna bramka.
Goal for Dragons, number 9,
Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans.
Doskonała pierwsza połowa w wykonaniu Dragons. Wysoko prowadzą, a my będziemy obserwować rozwój wydarzeń w drugiej części. Rashford może uderzać. Marcus Rashford i gol!
Obejrzyjmy sobie, Tomku, cały ten popis solowy na chłodno. To była na tyle szalona akcja, by zaskoczyć obronę i na tyle wyrachowana, by na koniec precyzyjnie trafić do siatki. No, no.
Rozpoczną grę ze środka po kolejnym golu Dragons. Chyba bez nadziei na dobry wynik. Stones. Obiecująca wrzutka. Skutecznie interweniuje i wybija piłkę.
Statystyki nie kłamią, gdy ma się tyle okazji, musi to zaowocować bramkami. Mają wyraźną przewagę, narzucają swoją grę i ostrzeliwują przeciwną bramkę. Stąd taki jednostronny wynik na tablicy. Popatrzmy, muszą to strzelić.
Świetnie teraz to zablokował. Teraz może być groźnie. Dobre, szybkie wyjście, ale okazało się, że jednak nieco zbyt szybkie. Chorągiewka w górze. Spalony.
Szkoda, bo to była bardzo dobra piłka, tylko zagrana o ułamek sekundy za późno. Ale tak się dziś gra, żeby zaskoczyć obronę. Trzeba ryzykować, grać na granicy offside'u i czasem się udaje.
Zdecydowane wejście w piłkę. Świetne teraz prostopadłe dogranie. Jest kolejna bramka! Powiększają przewagę do 4 goli.
Świetna praca przy tym podaniu. Dokładne dogranie wprost na nogę. Chyba trudno o lepszą sytuację, choć przy okazjach sam na sam czasem niełatwo zdecydować, czy lepiej postawić na siłę, czy technikę. W tym wypadku udało się mocnym strzałem umieścić piłkę w siatce.
Goal for Dragons, number 10, Rooney.
I po tej bramce jest 4-0. Gejoro. Ciekawe teraz podanie nad linią obrony. Spójrzmy. Rzuciła w pole karne. No dobrze, to nie była zbyt udana akcja. Mogą teraz ruszyć z kontrą. Ależ doskonała sytuacja. O, kolejna bramka! Trzeci gol w jego wykonaniu. Proszę Państwa, ma dzisiaj dzień konia.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu, efektywne i efektowne. A z takiego bliska to nawet my byśmy chyba trafili, Tomku. Pewne wykończenie i zero szans na obronę.
Goal for the Dragons, number 9, Richarlison.
Powiększają przewagę 5-0.
Substitution for the visitors, coming off the pitch, number 8, Ross Barkley, to be replaced by number 23, Adrien Rabiot.
Teraz Rabiot. Nie napracował się tutaj przy tym strzale bramkarz. Busi. De Jong. I to tyle z tej akcji. Teraz Gejoro. Teraz Osimhen. Ależ zepsute uderzenie. Piłka powędrowała daleko, daleko od celu.
Na pewno nie tak to miało wyglądać. Piłka uderzona nieczysto albo po prostu zeszła z nogi.
Marcus Rashford. Tak się powinno stopować ataki rywala.
I ładnie mija teraz rywala. Mamy strzał, mamy obronę bramkarza, ale to jeszcze nie koniec. Co to za gol! Piłkarska poezja! Proszę Państwa, rzadko oglądamy takie strzały z półwoleja. Według mnie to może być gol miesiąca. Na tablicy wyników 5-1.
Goal for the hosts, number 15, Victor Osimhen.
Alexander Arnold. Leo Messi. No i po zagrożeniu. Dobry odbiór. Osimhen. Leo Messi. Trent Alexander-Arnold. Cudowna piłka, spójrzmy. Coś niesamowitego. Jeszcze jedna bramka. No ewidentnie rozwiązał się worek z golami. Ani myślą zwalniać tempa. To jest knockout.
Ależ to było ładnie wymierzone, celne, prostopadłe podanie. Ale znakomicie też zachował się sam strzelec. Zastawił się, nie dał sobie odebrać piłki i skutecznie wykończył.
Goal for Dragons, number 9, Richarlison.
No i wchodzimy w ostatnią minutę meczu. Nic z tego, świetny refleks. Krótko gra, chce tym zaskoczyć. Zbiega do środka, jest coraz bliżej bramki. Z poświęceniem i skutecznie. Piłka do Richarlisona. I kończy nam się ten mecz. Po reakcji trybun widać, że nie do końca tak, jakby sobie tego życzyli kibice. Nie wiem, czy bardziej dają teraz upust swojej złości z powodu wyniku, czy z powodu czerwonej kartki.
Pewnie uważają, że gdyby nie decyzja o czerwonym kartoniku, ich ekipa by tu wygrała. Cóż, może i tak, ale wyjaśnijmy sobie jedno. W takiej sytuacji sędzia musi, podkreślam, musi sięgnąć po najwyższy wymiar kary.